Cześć, tu Enni. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z takim krótszym filmikiem, bo chciałam się tylko podzielić z Wami radością z mojej wygranej właśnie, która jakiś czas temu odbyła się na kanale Ushiilandia. No i właśnie Ushii miała tam wybrać trzy osoby, ale wybrała aż pięć, więc <laughs> fajny też gest. Super, że właśnie było nas więcej i też, że niektóre moje koleżanki właśnie skrapowe, z którymi gdzieś tam mam większy kontakt, również wygrały, także gratuluję dziewczyny i właśnie też <laughs> strasznie się cieszę, że razem ze mną wygrała już taka całkiem bliska mi skraperka, czyli Kasia z kanału Moonlabi, więc obie się tak cieszyłyśmy razem, rozmawiając ze sobą właśnie, że nam się udało. No i też dzięki temu możemy sobie nawzajem nawet wyciąć te skrapki, bo właśnie no, wcześniej się umówiłyśmy, że w razie czego sobie wytniemy też przy okazji, bo czemu by nie, ponieważ właśnie każda z nas miała dostać inny jakby zestaw. No mnie się w sumie wszystkie podobały, bo nie mam żadnego z tych, co właśnie były. Ogólnie no, mam z rosyowl mało wykrojników, bo właśnie chyba z dwa, trzy, ale bardzo lubię z nich korzystać i często korzystam, bo mi się super z niego wykraja i no są te takie ładne listki między innymi, więc bardzo się ucieszyłam, że udało się mi właśnie no je zdobyć. I ja akurat trafiłam na zestaw z takimi mm, gałązkami. Fajnie, bo ja taki miałam tylko z Actiona. Pokazywałam Wam podczas prac właśnie świątecznych, że korzystałam z takiego jednego, ale zupełnie tam były inne, troszeczkę te takie, nawet w sumie nie wiem jak to nazwać, te takie kuleczki właśnie świąteczne, a tutaj są w różnych wielkościach. Od razu można sobie dwa naraz wycinać, na przykład takie, bo one są podobne, właściwie tylko troszkę jedne mniejsze, drugie większe. No i też takie Troszeczkę bardziej jak bazie, nawet zastanawiam się, czy nie, nie mogłyby pasować do Wielkanocy równie dobrze. E, właśnie, także super, że będę miała więcej wzorów, żeby sobie robić właśnie takie kompozycje pod różne kwiatuszki do świątecznych prac. No a drugie, co było w komplecie, to takie liście paprotek i to jest o tyle fajne, że nie jest to typowo świąteczny wykrojnik i tak jak z tym będę musiała czekać raczej cały rok, żeby go użyć, tak tutaj mogę już do prac sobie go dokładać. Ostatnio też kupiłam sobie kolekcję właśnie, w której są paprotki, <laughs> więc już od razu jak zobaczyłam, to pomyślałam, że mogę ja wykorzystać właśnie tam. I tu mamy taką małą i większą, właśnie taką całkiem dużą, także też na pewno będę korzystać. I do tego właśnie, właśnie każdej z nas, bo już też widziałam filmik od Ewy Kreatywnie. Pozdrawiam Cię i też Ci serdecznie gratuluję tej wygranej, że właśnie również Cię wyróżniła. Każdej z nas właśnie dała taki fajny taguś z malowaną jakąś grafiką. No, każda z nas ma prawdopodobnie inny, bo przynajmniej te dziewczyny, których widziałam już, mają inne. Ja dostałam właśnie takiego fajnego listka, z którego się bardzo cieszę, bo podobają mi się właśnie takie listki i jest strasznie ładnie pokolorowany. No ja podziwiam po prostu nawet tutaj takie, no ja już od dawna właśnie na kartkach podziwiałam, jak właśnie Ushii maluje. No chciałabym się nauczyć bardzo, więc naprawdę strasznie ładnie to wygląda. No, podoba mi się to cieniowanie, naprawdę wygląda efektownie i do tego jeszcze to jest wszystko na fioletowym tle, no jak dla mnie, jak znalazł. No i właśnie te chyba gwiazdeczki, to chyba wyembosowane jest właśnie chyba ze stempla, jakieś tutaj takie chlapania, więc no naprawdę wygląda to niesamowicie i ten napis właśnie świetny. No i oczywiście w środku są mm, podziękowania za udział w zabawie. Także ja też e, dziękuję, było mi miło właśnie napisać Ci kilka e, słów, zresztą <laughs> tak jak właśnie Ci pisałam, e, jeżeli mnie oglądasz, to no ja wchodzę, komentuję praktycznie każdy filmik, bo uwielbiam właśnie e, no kartki Ushii. Jeżeli ktoś nie zna jej kanału, ja oczywiście dam do niej linka w opisie, więc kto jej nie zna, będzie mógł sobie od razu zajrzeć. Polecam naprawdę jej kanał i to nie nawet samej wygranej, wiecie, bo naprawdę warto do niej zajrzeć, czy na Facebooka, czy właśnie na kanał YouTube. Ja wiem, że też ma Instagrama, bo właśnie w tym rozdaniu o tym mówiła. Ja akurat no, nie posiadam, więc tam nie zaglądam za bardzo. Już za dużo by było dla mnie do ogarnięcia.
bo naprawdę piękne właśnie kartki i jakieś tutoriale ma i również hole zakupowe z takimi dość ciekawymi, zawsze wyszukanymi rzeczami, także ja też je lubię tam przez to oglądać, bo zawsze znajdę coś takiego zupełnie innego. No i dzisiaj właśnie, żeby nie pokazywać tylko samej wygranej, bo no, u mnie filmik krótki to byłoby coś dziwnego. E, <laughs> nie no, już żartuję, po prostu chciałam e, takie coś nagrać, ale w sumie nie wiedziałam, jak to właśnie, do czego by to dogrywać, bo miałam nadzieję, szczerze powiedziawszy, że zmieszczę to w filmiku, w tym takim podsumowaniu na koniec roku jeszcze, które robiłam z tą pierwszą częścią ulubieńców skrapowych. Później <laughs> myślałam, że dodam to do drugiej części, ale również filmik wyszedł za długi, więc jakoś tego nie dodałam, bo w ulubieńcach właśnie moich z dwa dziewiętnaście pod koniec tego podsumowania dałam wszystkie zdjęcia właśnie prac, które robiłam w ciągu całego dwa tysiące wtedy dziewiętnastego roku. No i tak samo chciałam zrobić właśnie z tym rokiem. W sumie taki filmik też częściowo dla mnie, żeby powspominać, częściowo właśnie dla Was, jak ktoś ma ochotę. Ja strasznie lubię takie oglądać właśnie nawet na koniec, jak jest prezentacja prac i jak to wygląda na zdjęciach, a taki przegląd prac całego roku myślę, że ciekawie się ogląda. No i też będę mogła potem odnieść się do tego filmu, jeżeli ktoś mnie zapyta właśnie, w jakim klimacie tworzę, co lubię, to zawsze będzie mógł sobie wejść na taki filmik i właśnie zobaczyć mniej więcej, w jakim właśnie stylu lubię właśnie tworzyć. Także mam nadzieję, że Wam się to spodoba, bo tak nie chciałam <laughs> tylko tutaj dawać takiej krótkiej wygranej. Także jeżeli macie ochotę przypomnieć sobie właśnie, jak działałam w całym dwa tysiące dwudziestym roku, to zapraszam na przegląd takich właśnie zdjęć. A właśnie jeżeli jesteście też nowi, od niedawna mnie oglądacie, to też myślę, że będzie to fajnie tak przejrzeć sobie w kilka minut wszystkie prace, które tworzyłam. No bo tych filmów <laughs> było za dużo, żebyście każdy jeden mogli obejrzeć, także serdecznie już Was zapraszam na taką prezentację tych prac. A ja się z Wami mam nadzieję, że widzę już w następnym filmiku. Jeżeli oczywiście macie ochotę do mnie wstąpić, to zapraszam serdecznie. Pa, pa.